Banderowska! Polska! Antybanderowska! Polska! Antybanderowska! Polska! Antybanderowska! Polska! Antybanderowska! Polska! Antybanderowska! Na banderowski ring! Znajdzie się kij! Na banderowski ring! Znajdzie się kij! Na banderowski ring!
Jeszcze Polska nie zginęła, ale musi zginąć! Jeszcze Polska!
Banderowska! Polska! Antybanderowska! Polska! Antybanderowska! Polska! Antybanderowska! Stefan Bandera to prostytutka Hitlera! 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 Banderowska! Polska! Antybanderowska! Polska! Antybanderowska!
Równości z banderowcami i nie będziemy się tu spotykać. My się nie będziemy spotykać. Co wy robicie z naszego Przemyśla? No. Weźcie się kurwa od tego, przypomnijcie, co było w tamtym roku. Wcześniej.
Ale nie robimy marszu! I nie robimy
Znajdzie się kij! Na banderowski ryj! Znajdzie się kij! Na banderowski ryj! Znajdzie się kij! Na banderowski ryj!
Jebać kabanów!
Hymn U P A grają. Hymn U P A. Hymn U P A se puścili. No.
Przemyśl zawsze Polski! Przemyśl zawsze Polski!
Przemyśl zawsze Polski!
Znajdzie się kij na banderowski ryj! Znajdzie się kij na banderowski ryj!
Ej, dziadek, wyjebaj się, kurwa! Ej!
To jest Polska, nie Ukraina.
Proszę pana, to jest Polska, to nie jest prawy sektor, to nie Poroszenko, tylko to Polska jest, kochany. To jest polska policja.
Gdzie jest e, kierownik?
Dlaczego wy chcecie? Nie, proszę pana, to jest nasz.
Proszę zadzwonić, że przedstawiciel Ukrainy chce porozmawiać z dowódcą.
Proszę podać, Proszę podać ustawę na podstawie czego? Że wam służy niby?
Wie pan, teraz Truskawca jest forum i tam jest spiker parlamentu ukraińskiego Parubij i Kuszczyński pan spiker tego. Już wszystko jest poinformowano. Ale ja chcę rozmawiać teraz z dowódcą. Jak e, władze polskie nie zabezpieczać porządku. Nie, nie, ja chcę говорити.
Proszę zejść z jezdni!
Nie macie prawa być na sali. Nie macie prawa. Gdzie jest dowódca, proszę państwa?
Ja już mówię, że policja nie pracuje, nie robi swoje obowiązki.
To jakie obowiązki? Jakie?
Nie, nie puścić prowokatorów.
Tych koszulkach czarno-czerwonych z
Tak, nie.
Aha, te mogą, tak, a ja nie, proszę pana.
To jest Polska, nie Ukraina.
Proszę pana, to jest Polska, to nie jest prawy sektor, to nie Poroszenko, tylko to Polska jest, kochany. To jest polska policja. No, no właśnie. No, a czego wy chcecie? Nie, proszę pana, to jest nasze miejsce. Z jakiego podać?
Dobra,
Z jakiego tytułu? Proszę podać ustawę na podstawie czego? Że wam służy niby? Idziemy.
Zakłócanie procesji religijnej.
Nie, my idziemy w jakiej religijnej? Wy ziemi banderowskiej prowadzicie.
Przepraszam, to jest procesja religijna.
To jest cmentarz nasz, nasza ziemia, kochany. Jakbyś nie chciał.
To jest też nasza ziemia, okej?
Tak?
To jest też nasza ziemia.
Od kiedy? No niech będzie wspólna ziemia, ale nie po to, żebyście wy mnie zabraniali.
Tarnopol, etnicznie to też były nasze ziemie.
Więc wolno mnie po niej deptać.
Etnicznie to były też nasze ziemie, przepraszam.
Po kościach chodzicie moich rodziców, moich dziadków.
Wy też.
On śmiał poprosić.